Szanowny Panie Ministrze, Prezesie Rządowego Centrum Legislacji, Szanowni Przedstawiciele Polskiego Parlamentu, Panowie Prezydenci, Burmistrzowie, Wójtowie, drodzy przedstawiciele nauki z tak licznych ośrodków akademickich z całej Polski, prezesi, dyrektorzy, prokurenci, wszyscy tu obecni, Szanowni Państwo, dziękuję za przyjęcie zaproszeń i przybycie na Kongres Rozwoju Energetyki Odnawialnej KREO23. Współorganizatorem obok Uniwersytetu Mikołaja Kopernika naszego wydarzenia, wnioskodawcą o dotację do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest Forum Rozwoju Energetyki Odnawialnej. Dlaczego forum? Bo cenimy pluralizm, wielość poglądów. I tak jak place starożytnego Rzymu, chcemy się otwierać na różne doświadczenia, różne dyskusje, zróżnicowane role społeczne. Kongres Rozwoju Energetyki Odnawialnej to spotkanie nowatorskiej formuły. W Polsce w praktyce wykształciły się dwa typy konferencji. Pierwszy z nich to konferencje biznesowo-branżowe przedstawicieli różnych profesji inwestycyjnych, na przykład biznesu, inwestorów OZE. Drugi typ to typowe konferencje naukowe, gromadzące profesorów, doktorów, przedstawicieli licznych ośrodków akademickich. My łączymy te dwie koncepcje w jeden hybrydowy kongres. Dziś polityka państwa, samorządy, biznes i nauka wobec OZE. Jutro typowa konferencja naukowa, na którą już dziś serdecznie zapraszam. Kogo potrzebuje transformacja energetyczna Rzeczypospolitej, aby była najbardziej efektywna? Próba odpowiedzi na to pytanie przyświecała nam w doborze gości, uczestników tego wydarzenia. Kongres Rozwoju Energetyki Odnawialnej ma na celu integrację przedstawicieli czterech sektorów, czterech filarów: polityki państwa, samorządów, biznesu oraz nauki.
reprezentujących różne poglądy, różne środowiska ideowe i naukowe. Dlaczego państwo? Energetyka to krwioobieg gospodarki. To przecież od energii, od cen energii zależą inne parametry ekonomiczne, zależą ceny i ogólna koniunktura. Dlatego decydentem w sprawie tych takich najbardziej strategicznych inwestycji energetycznych, inwestycji perspektywicznych, wielkich gazociągów, wielkich gazoportów powinno pozostać państwo i jego suwerenne organy. Dlaczego samorządy? W trzeciej dekadzie XXI wieku należy wyjść z utartych schematów postrzegania transformacji energetycznej tylko i wyłącznie w kontekście centralizacji, w kontekście decyzji zapadających na szczeblu centralnym, stolicy państwa, rządu, poszczególnych ministerstw, zwłaszcza tych odpowiedzialnych za gospodarkę i energetykę. Tu potrzebna jest decentralizacja i aktywna rola koordynacyjna oraz inwestycyjna jednostek samorządu terytorialnego, a zwłaszcza gmin. Stąd serdecznie witam obecnych tu wójtów. Dlaczego biznes? Aby polska energetyka faktycznie mogła być określana jako rozproszona, potrzebne nam są tysiące kolejnych inwestycji w fotowoltaikę, wiatraki na morzu, ale i na lądzie, biogazownie, biometanownie, odwierty geotermalne, małe elektrownie wodne i tak dalej. A do tego potrzebni są doświadczeni inwestorzy. Dlaczego nauka? Biznes potrzebuje nauki. Potrzebuje licznych inwestycji w coraz liczniejsze interdyscyplinarne centra nowoczesnych technologii i transferów innowacji. Takie mamy po sąsiedzku w Toruniu przy Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, ale także przy licznych politechnikach czy akademiach nauk stosowanych. Praktyka potrzebuje teorii przekuwanych następnie w konkretne inwestycje. Szanowni Państwo, ale brakuje tu jeszcze jednego podmiotu. Żaden z wymienionych komponentów państwowy, samorządowy, naukowy i biznesowy nie będzie mógł funkcjonować w pełni efektywnie bez finansowych i organizacyjnych profitów płynących z integracji europejskiej.
Należy jak najszybciej zakończyć niepotrzebny spór z Unią Europejską i wrócić na drogę obustronnego poszanowania i konstruktywnego rozwoju. Środki dedykowane Polsce jako piątemu państwu Unii Europejskiej, zarówno z tego funduszu na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności, u nas popularnie określanego jako KPO, jak i Funduszu Spójności, czy licznych funduszy innowacyjnych, są rekordowo wysokie i nie można ich nie wykorzystać. Ja, jako przedstawiciel branży OZE, muszę o tym mówić. Taka jest moja rola i odpowiedzialność wobec tych, którzy mi zaufali, wspierając Forum Rozwoju Energetyki Odnawialnej. Należy też tu wyraźnie zauważyć, że większość z tych środków, z tak zwanego KPO, ponad 50%, przeznaczonych ma być na zieloną energię i zmniejszenie energochłonności oraz zieloną mobilność, e-mobilność czy inteligentną mobilność. W znacznej mierze mogą być one chociażby w ramach RPO przekazywane na rozwój także energetyki lokalnej, prosumenckiej, rozproszonej na poziomie samorządowym, do Polski samorządowej. Forum Rozwoju Energetyki Odnawialnej przyjęło w grudniu 2022 roku stanowisko w tej kwestii. Jest ono od 10 miesięcy publikowane na naszej stronie internetowej i niestety wciąż pozostaje aktualne. Tak jak nie będzie bezpieczeństwa energetycznego Polski bez zaangażowania w ten proces samorządu terytorialnego wszystkich szczebli, tak nie będzie go również bez korzystania z finansowego i organizacyjnego wsparcia Unii Europejskiej. Dobre relacje w ramach tej organizacji międzynarodowej, której 30-lecie funkcjonowania pod obecną nazwą przypada za 3 tygodnie, 1 listopada, kiedy to w 1993 roku wszedł w życie traktat z Maastricht, pozostają polską racją stanu, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, ze względu na zagrożenie za wschodnią granicą. Transformacja energetyczna RP wymaga zatem konstruktywnych rozmów, konsekwentnych działań opartych na konsensusie politycznym. A takiemu właśnie spotkaniu pluralistycznemu służy ten kongres.
Korzystając z okazji, dziękuję podmiotom dotującym nasz projekt: Narodowemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Wojewódzkiemu Funduszowi w Toruniu. Dziękujemy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Toruniu. Dziękujemy organom i instytucjom udzielającym nam patronatu honorowego. Dziękujemy patronom medialnym, redakcjom regionalnym i branżowym. Dziękuję sponsorom, firmie Westwind Energy Polska, Syntex Technologies, Containex, Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju Wydziału Chemii Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dziękuję członkom komitetów organizacyjnego i naukowego. Gości przybyłych do Torunia w roku 550. rocznicy urodzin, obchodów 550. rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika zapraszamy na spacer po historycznym centrum miasta, spacer z przewodnikiem, start po ostatnim dzisiejszym panelu około 16:30 przed hotelem Filmar. Wszystkim tu obecnym życzę ciekawych obrad i satysfakcji z pobytu w Toruniu. Dziękuję bardzo.